O. Jak ja nie lubię tak.
Czy to jest jaszczurka żyworodka?
Że, żyworodna.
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 Yy, strona brzuszna jest fajna.
Lacerta vivipara.
Tak, lacerta.
O!
Może tak ją delikatnie
Teraz zapasowała pięknie.
O, jest
odwrócimy.
Tamta jest Lacerta viridis.
żółciutki brzuszek.
Dobra.
Nie.
Viridis to zielona.
Nie, zielona.
Yy, przepraszam, bo ja się zapadam. <laughs>
Prosimy bardzo, pani kierownik.
No.
Czekaj. Cholera jasna.
Jacek Słupek.
Trzymaj.
O, no.
Jest czajka? Też gatunek dyrektywowy. Coraz jest mniej, jest ty. Czekaj, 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 gdzie? Bo to od dziecka pożyczyłem. Może chwilę poczekać?
Ja mogę, tylko nie wiem, czy ona się nie wyrwie zaraz.
No właśnie wiem.
Na razie jest spokojna.
Dobrze, trafiłem na to.
Wystraszona już mocno.
Piękna.
Pokaż jeszcze. Odwróć się, odwróć normalnie. Albo puścimy na tym. Może zdążę ją, wiesz, złapać.
No sznurek.
Świeżo wypalone trawy.
Tak. Jeszcze czuć nawet, nie?
Proszę.
Spalenizny.
Czuć tak.
Może przeniesiemy.
Tam jest dobre miejsce do wybicia.
Będę łapał.
Nie, za daleko jest omijanie, no.
Za daleko. Nie, tu. Dojdziemy, najlepiej by było iść tam dalej.
Tam dalej, o tam dalej.
Wzdłuż tego tam dojdziemy.
Tam dalej troszeczkę.
Dojdziemy.
Idziemy wzdłuż tego, tam dojdziemy do tego.
A to jest ta wydma, którą przed chwilą szliśmy.
Proszę popatrzeć tutaj, najlepiej zdjęcia zrobić tej krawędzi. Bo tej krawędzi niedługo nie będzie, tam jeszcze będzie. I to mieliśmy taką barierę, która nam zasłaniała widok na ten.
Ale Jacek, nie mów, że, te, że to dalej będą wybierać.
No dostali, tak, będą wybierać. Teraz i teraz wiesz.